Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będą tylko witaminki. Jakoś tak mnie e, wzięło dzisiaj. Będzie Zbysiu Ziobro i jego perypetie prawne, pani Henning Kloska, która nie wie jak głosuje, łupieżca z Żoliborza, który się nudzi w Sejmie, były komendant Jarosław Szymczyk, ten od wysadzenia komendy wiadomo czym, ma wreszcie w związku z tym problemy, wzięli się za niego. Król chłopskiego rozumu Mateusz Borek i jego obrzydliwe podejście do kobiet, e, przybywający na zdecydowanie dożywotnich wakacjach na Białorusi pan Tomasz Szmydt, e, influencerka, która monetyzuje swoje dziecko w obrzydliwy sposób, i Caroline Derpieński, która to pochwaliła się tym, że nie mogła zrealizować przekazu pocztowego, czyli <clears throat> dwójki. Dziwne historie sportowe, brązowy incydent na basenie jest. Walka Tuska z bobrami i wiele, wiele, wiele więcej. Nim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi o moje sądowe batalie, to obiecałem komuś, że nie będę już tu o tym wspominać, także jeżeli już, to sporadycznie. Pewnie częściej na Instagramie, ale też bez wielkich fajerwerków. Nie chcę z tego robić wielkiej szopki, także zapraszam na Instagram, może być zabawnie. Link w opisie. Zachęcam też do pozostawienia komentarza i tak dalej. Zaczynamy. Polityka. Magdalena Sroka, szefowa Komisji do Spraw Inwigilacji Pegasusem, poinformowała, że w najbliższych tygodniach Zbysiu Ziobro zostanie zawezwany do składania zeznań, ponieważ biegły ustalił, że pozwala na to jego stan zdrowia. Mało tego, biegły radioterapeuta onkolog, trudne słowo, ocenił, że szanowny pan Zero, owszem, przeszedł nowotwór, ale w tej chwili jest onkologicznie zdrowy, a przez cały proces leczenia jego stan był dobry. Szok, niedowierzanie. Pan Zbysiu twierdzi zupełnie inaczej. Mówi, że żaden biegły go nie badał, nikt z nim nie rozmawiał, a nawet nikt nie przyszedł, by wspólnie pomilczeć. Nikt nie wystąpił do niego o aktualną dokumentację medyczną. No generalnie, szanowni państwo, nic nie było. Nawet do drugiej bazy nie doszli. W każdym razie e, prokuratura wytłumaczyła już Ziobrę. Otóż w rozmowie z P A P-em wyjaśnili, że otrzymali dokumentację z pięciu placówek, w których leczy się Zero i to na podstawie tych właśnie dokumentów biegli, czy tam szli, wystawili opinię, że ten może już zeznawać, czy tam dreptali. Nieważne. Pan Zbigniew Ćwiąkalski, znany polityk i prawnik, skomentował wpis Ziobry, pisząc, że biegli nie są lekarzami, którzy badają pacjentów i każdy prawnik powinien o tym wiedzieć. Także może Zbysiu byłby mniej zdziwiony, że według biegłego może już zeznawać i wcale nie musiał z nim o niczym rozmawiać, gdyby uważniej słuchał na studiach. Sejm. Szanowni Państwo, mówiłem to przy okazji Kukiza, któremu zdarzało się głosować, po czym mówił, że źle zagłosował, bo nie zrozumiał, nie dosłyszał, czego dotyczy głosowanie, w ogóle miasto budzi się. E, takie ananasy się zdarzają regularnie. Jakiś czas temu na przykład sam Kaczyński <laughs> oraz jego osiemdziesięciu siedmiu kolegów przypadkiem zagłosowali przeciwko wnioskowi o odrzuceniu ustawy o tabletkach dzień po, czyli de facto, trudne słowo, nie wiem co znaczy, można powiedzieć, że prezes przez przypadek był za tymi tabletkami, bo nie ogarnął, o co chodzi. Szok.
Teraz ten trend pracy w Sejmie, że pracownicy źle wykonują swoją pracę, dopadł panią minister klimatu Paulinę Hennig-Kloskę, która to w środowym głosowaniu nad procedowaniem specustawy powodziowej, której przepisy mają wprowadzić ułatwienia dla poszkodowanych przez żywioł, była przeciwko. Rozumiecie Państwo, ministra, czy tam pani minister klimatu, jako jedna z dwóch osób w Sejmie zagłosowała przeciwko ułatwieniom dla poszkodowanych, po czym wytłumaczyła się z mównicy, że no to przez przypadek, no ludzie kochani, dajcie spokój. A, no to luz. Jak już wspominałem wielokrotnie, jeżeli ktoś przychodzi do pracy, gdzie ma w zasadzie dwa zadania, przedstawić swoje racje i zagłosować, i źle wykonuje tę pracę, bo nie wie, za czym głosuje, no to znaczy, że może warto zmienić zakład pracy. Ludzie was wybierają, pracujecie dla nich i w ich imieniu, a wy się mylicie, mając przed sobą trzy przyciski. Naprawdę wstyd. Służby. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale był taki cudowny czas w Polsce, kiedy komendant główny policji w Polsce, taki kraj, pan Jarosław Szymczyk, zupełnie omyłkowo wysadził pół komendy granatnikiem, myśląc, że to głośnik. Szok. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość, będące u władzy, nie uznało, że jest to wystarczający powód do tego, żeby pociągnąć go do odpowiedzialności, czy żeby uznać, że no może nie jest to najlepsza osoba na tym stanowisku, że jednak jak ktoś w miejscu pracy robi taki harmider, taką imprezę urządza, to należałoby go wymienić na kogoś bardziej odpowiedzialnego czy kompetentnego, żeby chociaż wiedział, prawda, co jest bronią, a co nie. Oczywiście, jak rozumiem, gdyby którykolwiek szeregowy policjant w tamtym cudownym czasie przypadkiem rozpiżył komendę tego rodzaju bronią, albo gdyby w ogóle przypadkiem użył jakąkolwiek broń, z pewnością, <laughs> prawda, mógłby liczyć na podobne traktowanie, prawda? Chłopie, idź na ten patrol, jesteś zajebisty, nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. W każdym razie, najwyraźniej parasol ochronny nad byłym komendantem już nie działa, bo ma on usłyszeć wreszcie zarzuty. Pan generał ma zostać również przesłuchany w prokuraturze w najbliższy poniedziałek. Jak mówią ludzie z otoczenia pana generała, w tej sprawie kuriozum goni kuriozum. Ja bym powiedział, że w tej sprawie jest dużo niewiadomych, bo po pierwsze, dlaczego Ukraińcy dali komendantowi tego rodzaju broń? Po drugie, dlaczego nie była ona właściwie przechowywana? Bo według zeznań pana generała broń ta leżała sobie na ziemi, a ten jedynie próbował ją przesunąć, by nie zagradzała przejścia. <laughs> Dlaczego, szanowni państwo, granatnik leżał na ziemi w komendzie i zagradzał wejście do pomieszczenia? W sensie co? Tam był aż taki syf? W każdym razie mówcie co chcecie, ale prawda jest taka, szanowni państwo, że każdy przynajmniej raz w życiu miał ochotę wywalić z granatnika w robocie. Sport. Mateusz Borek, człowiek, który każde zdanie wypowiada tak, jakby właśnie tłumaczył ci, na czym polega życie, rozumiesz? E, właśnie popisał się swoją umiejętnością bycia konkretnie nawalonym wujkiem na weselu, który rzuca obrzydliwe teksty i cmoka na baby. W jednym z programów na kanale sportowym rozpoczęła się dyskusja o reprezentantkach Polski w piłce plażowej, które odniosły wielki sukces, bo wygrały nieoficjalne Mistrzostwa Europy w piłce plażowej. Na plaży, stąd nazwa do cholery. Swoją drogą, trenerem dziewczyn jest pan Mateusz Sroka. Mąż pani Magdaleny Sroki również ma na imię Mateusz. E, przypadek? No tak. W każdym razie Mateusz Borek na wieść o tym, że Polki wygrały w turnieju, powiedział tak.
Pomyślałem, że musimy zacząć, słuchajcie, od gratulacji dla naszych Dziewczyn dzielnych. Polki są najlepszą drużyną w Europie w beach soccerze, w, w piłce nożnej plażowej. Ja zawsze uważałem, że na...
Znaczy dziwi cię to?
Nie, w ogóle uważałem, że...
Ja ci muszę powiedzieć, że uważam, że Polki zawsze pięknie wyglądają na plaży i <laughs> mnie kompletnie jakby nie dziwi ten złoty medal dla naszych
I skutecznie.
A piłka jest tylko przy okazji.
dziewczyn. A piłka jest przy okazji, Michał, no to jest proste.
pięć, ale pięć jeden w finale z Portugalią. Chcę, słuchajcie, żeby wybrzmiały nazwiska tych fantastycznych dziewczyn. Aleksandra Sudyk, Wiktoria Słowy, Magdalena Szpera i Justyna Matusiak.
Rób hejt park z dziewczynami.
Właśnie, o, świetny pomysł.
Dziewczyny w strojach kąpielowych, na przykład, albo w tych strojach plażowych.
Nie, one, nie, one chyba grają, wiesz, to nie jest jak siatkówka
A normalnie.
A, to nie jest
plażowa, że,
A.
siatkówka, tak.
że, że w kostiumach. Po prostu w strojach reprezentacyjnych.
To na bosaka.
A
To zrobimy takie studio. Piasek wysypiemy, palmy, yy, kolorowe drinki bezalkoholowe.
I spróbujemy z nimi zagrać jeszcze może, wiesz, co nie?
o, to boję się.
Co?
Ja na bramce mogę, mogę stanąć, tak.
Ty na bramce? O.
Jak Państwo słyszeli, sympatyczny zresztą akurat moim zdaniem pan Michał Pol próbował jakoś reagować na te skandaliczne słowa Borka, ale no prawdziwy chłop z browarem przy piłeczce, no nie da się tak łatwo powstrzymać i wyłamać i wyszło moim zdaniem tragicznie. Sam Borek już przeprosił, napisał tak. Serdecznie gratuluję naszym paniom zdobycia Mistrzostwa Europy w beach soccerze. Serdecznie przepraszam dziewczyny i tych, których uraziły moje, być może kwadratowe i głupie żarty w poniedziałkowej mocy futbolu. Żadnych złych intencji ani męskiego szowinizmu w tym nie było. Raz jeszcze przepraszam. No nie! <laughs> Panie Mateuszu, oczywiście. W ogóle nie było w tym męskiego szowinizmu. Skoro pan tak napisał, to znaczy, że nie było i zamykamy temat. Dziękuję, do widzenia. Białoruś. Jakiś czas temu do Republiki Ziemniaka zbiegł sędzia Tomasz Szmydt. Tam poprosił o azyl, bo w Polsce był według niego prześladowany ze względu na poglądy polityczne. Pewnie mówił, że kocha Putina, a ludzie mu dokuczali. No też zastanówcie się czasem nad sobą. Facet ma po prostu swoje zdanie i od razu taki hejt. Niepotrzebnie. Nieważne. W każdym razie, tu wydano za nim list gończy, oskarżono go o szpiegostwo, tam pewnie w spokoju może obierać ziemniaki, także i tak źle, i tak niedobrze. I ta sytuacja najwyraźniej zaczyna się mu naprzykrzać w głowie. Otóż pan Szmydt parę dni temu wystosował parę ewidentnie dziabniętych wpisów na Twitterze, w których pisał, że ma wywalone w układy, że może rozwalić im to państwo. Napisał też, co ciekawe, cytuję, ci idioci z Białorusi nigdy tego nie zrozumieją. Teraz żegnam się z Tawmi. Mówię Tawmi, bo tak właśnie napisał. Takie błędy, zauważyłem, popełniają ludzie, którzy piszą coś w silnym wzburzeniu. Zwykle jak ktoś chce mnie jakoś obrazić w komentarzach tutaj pod odcinkami, witam, obraża mnie pisząc tak, że nie bardzo wiadomo, co napisał. Także tak, albo piszą w silnym wzburzeniu, albo dziabnięci, albo zawijają palce w pierogi i uderzają w klawiaturę. Nie wiadomo, o co chodzi. W każdym razie pan Szmydt ewidentnie zatęsknił za Polską. Wcale tam na tej Białorusi nie jest tak fajnie. Ziemniaki są, Łukaszenka ma fajnego wąsa i w sumie z atrakcji to tyle. Wpisy byłego sędziego skomentował prawicowy dziennikarz Marcin Dobski. Uwielbiam go, który napisał, że jest to przykre. Na co pan Szmydt odpisał mu, że przykro, to patrzysz na, na niego i tak w ogóle to paskudny z niego typ, z tego Dobskiego oczywiście. Króciutko.
Muszę powiedzieć, że tu się z byłym sędzią zgodzę, choć z obu panów akurat naprawdę paskudne są typy. W każdym razie, jeżeli chodzi o pana Szmyta, no to mam tylko nadzieję, że tam zaraz jakiś przeciąg go nie dopadnie, czy inna cholera. Influencerzy. Szanowni Państwo, jest taka część społeczeństwa, która sprzedaje każdą chwilę swojego życia, żeby na niej zarobić i nie wiem, żeby się jakoś tam poczuć lubianym, ważnym i tak dalej. Do tego grona należy pani Aniela Bogusz, znana jako Lil Masti. Niegdyś uczyła, jak profesjonalnie ciumkać kukułkę. Później zaczęła walczyć we freak fightach, teraz urodziła dziecko, więc robi pieniądze na dziecku. Zaczęło się od tego, że relacjonowała, trudne słowo, całą ciążę, a profesjonalny fotograf uwiecznił jej pobyt na sali porodowej. Brakowało, żeby w trakcie poczęcia nagrywała TikToka, a podczas porodu prowadziła Q and A na Instagramie. Teraz regularnie reklamuje wizerunkiem swojej córki jedzenie dla dzieci, pasty do zębów, kosmetyki, czy nawet wycieczki do Dubaju. Teraz jednak pani Bogusz udało się nawet zmonetyzować chorobę swojej córki, o której opowiedziała swoim fanom, aby zareklamować bezprzewodowy blender. Taki filmik nagrała, na którym opowiada o tym, jak się jej córka źle czuje, że ząbkuje też przy okazji, po czym nagle wyjęła bezprzewodowy blender i go znienacka zareklamowała. Szok. Dosyć obrzydliwe, że można zamienić dzieci w produkt czy towar, który pomaga w sprzedaży. Nie rozumiem tego, chyba tego nie akceptuję, wydaje mi się to po prostu obrzydliwe. A ktoś inny powie, moje dziecko, mogę z nim robić co chcę. Jestem ciekaw, co z kolei państwo na to powiedzą. Gwiazdy. Łamiąca wiadomość. Caroline Derpieński, jako rasowa gwiazda dwudziestego pierwszego wieku, znana z tego, że ma bogatego chłopa i mówi z udawanym akcentem, wzięła udział w programie, w którym musiała wraz z innymi celebrytami przeżyć na bezludnej wyspie pełnej innych celebrytów i ekipy filmowej. Po dwóch dniach zrezygnowała z dalszego udziału w programie i z dalszej zabawy przez problemy z wypróżnianiem, czyli nie mogła się złamać. Sejm. Normalnie, kiedy przeciętny człowiek się zaczyna nudzić w pracy i na przykład zacznie oglądać filmy albo grać w gry, może się liczyć z tym, że jego przełożony, prawda, zaproponuje mu zmianę pracy. W Sejmie ta zasada kompletnie nie działa. Politycy nie wiedzą, jak głosują, nie słuchają, przeglądają internet w telefonach. Zresztą na całym świecie jest cała masa przypadków, proszę sobie w Google wpisać, kiedy politycy w trakcie obrad oglądali filmy dla dorosłych zamiast głosować, prawda? Normalne. Przed laty Jarosław Kaczyński w trakcie posiedzenia Sejmu na przykład przeglądał Atlas Kotów. Natomiast w środę dwudziestego piątego września tego roku, czyli parę dni temu, w trakcie posiedzenia z nudów wybrał inną lekturę, mniej obrazków. Otóż tym razem na zabicie nudy wybrał boks, konkretnie historię jastrzębskiego boksu, czyli Śląsk. Dotychczas wiedzieliśmy, że pana prezesa interesują koty oraz rodeo, także boks to chyba nowość. Sport. U nas jeżeli chodzi o sport, to z kontrowersji co? Dupa Koseckiego, kto ma wiedzieć, ten wie. Rzeźniczak, no to aż szkoda gadać. Piłkarka, która okazała się być piłkarzem, czyli historia pana Andrzeja, byłego policjanta, który aż dwukrotnie zmieniał płeć, przy okazji wyłudzając kredyty. Skończył jako Joanna P. na bramce jednego z trójmiejskich klubów piłkarskich, skąd został zabrany przez policję. Trudne to było zdanie, ale też naprawdę trudne, trudna sprawa, proszę mi uwierzyć. Co jeszcze? No ogólnie nasz poziom gry jest skandaliczny. W każdym razie Za granicą gonią naszych. W Rumunii zdarzyło się coś naprawdę niesamowitego. Otóż w trakcie jednego z meczy drużyny, których nazw nie potrafię nawet wymówić, kontrowersję wzbudził skład jednej z nich. Otóż sędzia na boisku usłyszał, że jeden z zawodników z numerem dwadzieścia jeden, jakby to było ważne, mówi coś w obcym języku, mimo że w protokole został wpisany jako rumuński piłkarz urodzony w dwa tysiące piątym roku. Natychmiast postanowiono sprawdzić tożsamość tego piłkarza, co zostało znacząco, rozumiecie, przez niego utrudnione, gdyż nagle, aby uniknąć kary, zaczął udawać głuchoniemego, który na dodatek nie umie pisać. <laughs> W związku z czym, jak się Państwo domyślają, nie szło się z nim dogadać. Ostatecznie okazało się, że Rumun pochodzi z Ameryki Południowej, wszystko słyszy i umie pisać. No i najwyraźniej genialny plan, co zrobić na wypadek, gdyby ktoś się zorientował, prawda, i zadał jakieś pytania niewygodne. No to ten plan nie wypalił, bo na jego drużynę nałożono karę w wysokości, uwaga, czterystu pięćdziesięciu euro, a mecz za karę został oddany walkowerem. Komunikacja. Afera we Wrocławiu. Haker z Kostaryki włamał się do urządzenia monitorującego pętlę tramwajową. Swobodnie sobie tam przeglądał wszystkie dane na spokojnie, prawda? Posiedział, zobaczył, co tam chciał. Mężczyzna pochwalił się swoim osiągnięciem w internecie oraz tym, że kod PIN zabezpieczający w polskim urządzeniu to cztery jedynki. Jak zaznaczył, cztery dwójki też działały, także nie wiem, może M P K wzięło przykład z pana Dworczyka i jego zabezpieczeń na mailu. W każdym razie zmieniłbym z czterech jedynek na raz, dwa, trzy, cztery albo na admin i nie powinno być więcej problemu. Sport. W Dobrzycy podczas biegu Władysława zwyciężyły bliźniaczki Patrycja i Karolina. Patrycja, która zazwyczaj startowała na dystansie dziesięciu kilometrów, pobiegła tym razem na krótszym dystansie pięciu kilometrów, podszywając się pod swoją siostrę. Natomiast Karolina wystartowała na dystansie dziesięciu kilometrów, udając Patrycję. No, nic nie rozumiem z tego, co mówię. Na całe szczęście ten proceder został zauważony przez pozostałych biegaczy i zgłoszony organizatorom, którzy po dłuższym czasie zdecydowali się zdyskwalifikować dziewczyny i zobowiązali je do zwrotu zdobytych nagród. Panie zaś przyznały się do oszustwa. Jak tak się pogrzebie w internecie, to się okazuje, że dziewczyny w biegach mają naprawdę sporo sukcesów na koncie, także, także tak. Fauna. Jakiś czas temu informowałem, że pan Łukaszenka, ziemniaczany imperator, zezwolił na spożywanie mięsa bobrów, które to z kolei pomagają stronie ukraińskiej, bo na granicy z Białorusią tak się pobudowały, że uczyniły ten teren absolutnie niedostępny dla agresora, co właściwie wyklucza atak piechoty z tej właśnie białoruskiej strony. Tymczasem w Polsce właśnie rozpoczął się zmasowany atak na bobra. Pan premier Donald Tusk, ryży zdrajca, podczas sztabu kryzysowego w Głogowie zwrócił uwagę na potrzebę wprowadzenia szybkich zmian w kwestii obecności bobrów na wałach przeciwpowodziowych. Jak mówi, czasem trzeba wybierać między miłością do zwierząt, a bezpieczeństwem miast, wsi i stabilnością wałów. Jak rozumiem, chodzi o przeniesienie tych miłych skądinąd gryzoni na inny teren. I się zaczęło. No w końcu cała Polska kocha bobry. Na groźby w stronę bobrów ze strony premiera zareagowało przede wszystkim stowarzyszenie Nasz Bóbr, które to zauważyło, że prawidłowo zbudowane wały przeciwpowodziowe nie są rozkopywane przez bobry.
Jeśli wały są prawidłowo skonstruowane, czyli oddalone od koryta rzeki, bobry nie kopią w nich nor. W takich wałach mogą kopać inne zwierzęta, jak lisy, jenoty czy borsuki i dlatego te wały powinny być zabezpieczone metalowymi siatkami.
W oświadczeniu zaznaczyli też, że najłatwiej jest zrzucić winę za powodzie na tych, którzy bronić się nie mogą, bo nie mają jak. Bo warto tu zaznaczyć, że bobry nie potrafią posługiwać się językiem polskim. Tymczasem, szanowni państwo, większość znawców w temacie, nawet sprzymierzona z rządem Tuska Gazeta Wyborcza, tfu, zauważa, że to nie bobry są odpowiedzialne za tę powódź, wręcz przeciwnie. Tak zwani bobrolodzy, doskonała nazwa, zauważają, że bóbr to nie tylko dobry hydroinżynier, ale też gryzoń, to nie koniec zdania, który naprawia to, co zepsuli ludzie w ubiegłym stuleciu, regulując rzeki i molierując ich doliny. Dziś to stawy bobrowe stają się jednym z najsolidniejszych sposobów na zapobieganie suszy, zatrzymywanie wody, ale i zmniejszenie negatywnych skutków obfitych opadów. Cytowałem właśnie Oko Press, ja nie rozumiem, co właśnie powiedziałem. Także, panie Tusk, wara od bobrów. Musimy, szanowni państwo, chronić bobry przed politykami. Na całe szczęście Ryży już się zreflektował, już wycofał się z tych słów i zaznaczył, że bobry nie ucierpią. Jak powiedział, będzie dobrze, panie bobrze. Szanowni Państwo, dzisiaj pomożemy Zofii, która poprosiła mnie o wsparcie jej zbiórki, która to pomoże w realizacji jej wielkiego marzenia. Otóż Zofia Zarzecka jest młodą, utalentowaną i utytułowaną, trudne słowo, Boże, co to znaczy? Matko jedyna. Utytuł... Że, że ma tatuaże. Jezu Chryste, przecież to na całe życie. Utytułowaną już zawodniczką z Yacht Club Polski Warszawa powołano do kadry narodowej Polskiego Związku Żeglarskiego. Planuje wziąć udział w Igrzyskach Olimpijskich, ale aby tego dokonać, potrzebuje naszego wsparcia, to znaczy musi wymienić bardzo już zużyty sprzęt, na którym pływa. Potrzebuje po prostu pieniędzy na przygotowania i odpowiednią opiekę. Myślę, że jeżeli tylko macie taką możliwość, to każda wpłata przybliży Zofię do realizacji jej wielkiego marzenia. Link do zbiórki zamieszczam oczywiście w opisie odcinka. Incydent. Mamy to, szanowni państwo, kolejny podejrzany incydent kałowy na basenie. Otóż dwudziestego czwartego września w Słupsku do szkół poszła informacja, że zajęcia na basenie Trzy Fale, świetna nazwa, zostały odwołane. Zbiegło się to z informacją o zakażeniach dzieci w szkołach mięczakiem zakaźnym, infekcją, którą miały niby przynieść właśnie z basenu. Szybko okazało się, że z wodą w basenie jest wszystko w porządku, a basen zamknięto, bo jakaś odpowiedzialnie skromna mama przyszła popływać ze swoim dzieckiem, które akurat miało tak zwaną w pewnych kręgach sraczkę i po prostu zapaskudziło pływalnię. Ponoć nie udało się nawet porządnie kobiecie zwrócić uwagi, że był to skrajnie idiotyczny pomysł, bo ta jak tylko się zorientowała, że dziecko wycisnęło wafla, uciekła na parking do samochodu. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Przypominam, że link do zbiórki jest w opisie odcinka, także zachęcam. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.